Dziś odwiedzamy Kielecki Park Technologiczny. To instytucja stworzona dla ludzi z ciekawym pomysłem na nowoczesną firmę. Park wynajmuje powierzchnie biurowe, ale też pomaga w prowadzeniu własnego biznesu. Firmy mogą funkcjonować tam przez pewien okres, który nazywany jest preinkubacją.
Zakładamy, że okres inkubacji, preinkubacji będzie trwał od 0 do 3 lat. W tym okresie firmy mogą liczyć na preferencyjne warunki. Po tym okresie mogą pozostać na terenie parku, ale na warunkach rynkowych.
Z takiej możliwości skorzystało już kilkadziesiąt firm. Niektóre z nich dopiero stawiają pierwsze kroki w biznesie.
No na pewno tu jest atmosfera, tu jest fajna, dobra atmosfera, tu się dużo dzieje, tutaj mamy kontakt ze środowiskiem graficznym i z klientami, którzy nam też są potrzebni do pracy i nie czujemy się tutaj, że tak powiem, jak na uboczu.
Tu mamy większe możliwości działania jako dla firmy, prawda? Można i współpracować z firmami, które tutaj istnieją, też są fundusze z Unii Europejskiej, także jest łatwiej prowadzić firmę w Kieleckim Parku Technologicznym.
Przedsiębiorcy chwalą sobie współpracę z parkiem. Działając w nim mogą sporo zaoszczędzić.
Firmy mogą liczyć na preferencyjną stawkę najmu. W pierwszym roku funkcjonowania ona wynosi zaledwie 30% stawki rynkowej, to jest około 9 zł za każdy wynajęty metr kwadratowy. Wraz z ubiegiem czasu przebywania na terenie parku ta stawka rośnie i dopiero w czwartym roku wynosi pełne 100%, czyli 25 zł.
Kielecki Park Technologiczny poza powierzchnią biurową oferuje wsparcie doradcze i szkoleniowe. Otrzymać je może przedsiębiorca zarówno ten, który już działa w parku, jak i ten, który dopiero planuje rozpocząć swoją działalność.
Wchodzimy do młodych firm i staramy się im pomóc i powiedzieć: do tej pory trafiałeś do klienta za pomocą ulotki. My mówimy, ulotka to jest złe narzędzie marketingowe, powinieneś poszukać innego. Dokonujemy takiej głębokiej analizy tych wszystkich narzędzi, które firma stosuje, a następnie dajemy rekomendacje, co powinno się firmie zmienić. Pomyśl o stronie internetowej, być może portale społecznościowe są tym miejscem, gdzie powinieneś promować swoją działalność.
Ilość szkoleń jest naprawdę duża. To od samych firm zależy, z czego będą chciały skorzystać.
Nie wiesz, jak negocjować z klientem? My Cię nauczymy, jak negocjować. Damy Ci specjalisty, który Cię przeszkoli, a następnie da Ci doradcę, który Ci odpowie konkretnie na Twoim przykładzie, jak to robić.
Teraz będziemy pracowali nad nowym pomysłem na marketing w firmie, na pokazanie tych naszych produktów.
Ale jest jeszcze jeden ważny projekt Kieleckiego Parku Technologicznego. Chodzi o organizowane 2 razy do roku Dni Przedsiębiorczości Akademickiej.
Jest to inicjatywa, która cieszy się ogromną popularnością. Wielu młodych ludzi przychodzi, studentów w szczególności, i zdobywają wiedzę z tego, jak założyć firmę, jak napisać biznesplan, jak również negocjować, jak również pobudzać kreatywność. Te szkolenia powodują, że studenci są bardziej przekonani do tego, że warto myśleć o własnej firmie.
Przedsiębiorcy zgodnie mówią, że oferta, jaką daje im Kielecki Park Technologiczny, jest atrakcyjna.
Chcę tu zostać i plany mam bardzo rozległe. <laughs> Nie wiem, czy je wszystkie zrealizuję, ale będę się starał.
A więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej Kieleckiego Parku Technologicznego. Kinga Krajcarz.
Patrycja Haba, LubieBiznes.pl.